Witajcie, nazywam się Magda Fus, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem marki Purlés. Szczotkowanie ciała to doskonałe połączenie masażu i peelingu. Nie trzeba poświęcać dużo czasu, wystarczy pięć minut dziennie. Jak poprawnie wykonać takie szczotkowanie? Na sucho, na mokro, czy przed kąpielą, po kąpieli. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, zapraszam do obejrzenia całego filmiku. Głównym celem szczotkowania ciała jest pozbycie się martwego naskórka, a także stymulowanie przepływu krwi oraz limfy. Masaż wykonywany włosianą szczotką nie musi być bolesny i nieprzyjemny. Szczególnie na początku stawiajmy bardziej na takie delikatne omiatanie ciała, a nie brutalne dociskanie szczotki do skóry. Szczotkowanie na sucho, jak sama nazwa mówi, wykonuje się na suchej skórze, niepokrytej balsamami czy jakimiś nawilżającymi preparatami. Sprawdzi się, jeżeli zależy Ci na mocnym złuszczaniu i takim silniejszym działaniu. Z kolei szczotkowanie na mokro wykonuje się zmoczoną szczotką, pod prysznicem lub w wannie. Woda delikatnie zmiękcza włosie, dzięki czemu jest to delikatniejsza metoda, ale na dłuższą metę może powodować zniekształcenia włosia szczotki. Jakie korzyści przyniesie nam szczotkowanie ciała? Po pierwsze, pobudzone krążenie dotleni skórę, doprowadzi do jej wszystkich komórek niezbędne składniki odżywcze, a lepiej ukrwiona skóra ma zdecydowanie ładniejszy, bardziej wyrównany koloryt. Pobudzone krążenie również wspomoże usunięcie tych produktów przemiany materii, a także gromadzącej się wody, której zastoje są przyczyną obrzęków. Szczotkowanie niweluje opuchliznę i usuwa to uczucie ciężkości nóg. Szczotka działa jak peeling, usuwa martwy naskórek, dzięki temu skóra jest wygładzona. Regularne stosowanie szczotki zapobiegnie wrastaniu włosków po goleniu. Masaż szczotką ujędrni skórę i pomoże pozbyć się celulitu. Jest też świetnym sposobem na uzupełnienie kuracji odchudzających czy właśnie antycelulitowych. Szczotkowanie wspomoże również redukcję rozstępów. Zapobiegnie powstaniu nowych. Przygotuje również skórę na wchłanianie składników aktywnych z balsamów, kremów, które nałożymy zaraz po takim zabiegu w domu. Jest to również doskonały sposób na relaks, ponieważ masaż ciała szczotką czy jak każdy inny zredukuje napięcia mięśniowe, więc Śmiało szczotkujcie się. Jak często to robić? Zarezerwuj pięć minut i szczotkuj skórę co dwa trzy dni. Początkowo możesz odczuwać delikatny dyskomfort, ale po czasie skóra się przyzwyczai. Pamiętaj, że proces ten nigdy nie powinien być bolesny, nie powinien też wywoływać podrażnienia skóry. Chociaż takie delikatne zaróżowienie jest jak najbardziej w porządku. Jak to robić? Masaż szczotką, to ważne, wykonuj przed kąpielą czy prysznicem. Zmyjesz wtedy z siebie ten cały złuszczony naskórek. Ruchy szczotką wykonuj wymiatająco, z odpowiednim wyczuciem, bardzo spokojnie, bez mocnego dociskania szczotki. I co najważniejsze, wykonuj wszystkie ruchy zawsze w kierunku serca. Zacznij od stóp, wykonując ruchy od palców w kierunku pięt, by wymasować całą podeszwę. Wykonuj okrężne ruchy, aby zadbać również o skórę wokół kostek. Następnie przejdź do łydek. Wykonuj długie, posuwiste ruchy od stóp w kierunku kolan i dalej od kolan po udzie. Pamiętaj o przedniej i tylnej stronie uda. Następnie okrężnymi ruchami wymasuj pośladki. Jeżeli masz w tej okolicy problem z celulitem czy rozstępami, możesz poświęcić tej partii troszkę więcej czasu. Na brzuchu również zastosuj okrężne ruchy, zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. Jeżeli decydujesz się na masaż piersi, zrób to w bardzo delikatny sposób i omijaj brodawki sutkowe. Ręce szczotkuj od palców. Najpierw wewnętrzną stronę, potem zewnętrzną, kierując się ku górze. Przejdź do wewnętrznych i zewnętrznych stron przedramion, a potem również ramion. Wokół łokcia wykonaj kilka okrężnych ruchów. Podobnie ramiona. Kilka okrężnych ruchów. Jak wspomniałam wcześniej, skóra po szczotkowaniu zdecydowanie lepiej chłonie składniki aktywne z kremów i balsamów. Warto więc zastosować kolejność, która intensyfikuje działanie owych produktów. Czyli najpierw szczotkowanie, potem prysznic, a następnie balsam. Zastosuj balsam dobrej jakości albo mocno nawilżający, odświeżający sto szesnaście Exotic Smoothie, albo bardziej regenerujący, odżywczy Pistachio Smoothie sto siedemnaście, bądź wyszczuplający i antycelulitowy sto czterdzieści jeden Lipolytic Cream. Istnieje kilka przeciwwskazań do szczotkowania ciała. Na pewno jest to podrażniona skóra, różne ranki na skórze, stany zapalne, świeże blizny również są przeciwwskazaniem, różne zmiany dermatologiczne, takie jak grzybica czy kurzajki. W takim przypadku również nie powinniście szczotkować swojego ciała. Choroby skóry, A Z S, łuszczyca czy zmiany trądzikowe na plecach również nie. Na nogach przeciwwskazaniem będą żylaki. Ale jeżeli nie masz żadnej z wymienionych tutaj dolegliwości, a skusiły Cię korzystne właściwości szczotki, używaj jej i nie zwlekaj ani chwili, rozpocznij swoją przygodę ze szczotkowaniem. Pamiętaj jednak, że musisz być konsekwentna i systematyczna, żeby osiągnąć jak najlepsze rezultaty.